Witajcie, witajcie! Witajcie w kolejnym filmie na kanale Ładne Znaczki. Dzisiaj, ku zaskoczeniu wszystkich widzów, oczywiście będzie unboxing. Dzisiaj otwieram dla Was trzy koperty. Pierwsza jest z... E, u, zapomniałem, z Azerbejdżanu. Druga jest z Portugalii, a trzecia jest z Rumunii. Słuchajcie, słuchajcie, będziemy dzisiaj oglądać znaczki. O dziwo. Lecimy! Tak, słuchajcie, oglądamy dzisiaj znaczki. Kolejne trzy kopertki. Oglądamy, co tam zamówiłem, co przyszło. Koperty jeszcze nie były otwierane. Zobaczymy. Widzicie, tylko Portugalia nakleja znaczki na polecone, bo tu widzicie, polecony jest. A pozostałe kraje już nie naklejają. Tak jak w Polsce. Niestety. Dobrze, słuchajcie, otwieramy po kolei, zobaczymy, co tam jest. Dobra, otwieramy pierwszą przesyłkę. Ta przesyłka, jak widzicie, mała, z Azerbejdżanu. Otwieram przy Was, żebyście zobaczyli, co to przyszło do mnie. Coś twardego, widzę jakieś takie sztywne. Może to być pudełko, tak jak ostatnio z Monako przyszło. Nie wiem, czy kojarzycie. Jeśli nie oglądaliście, to zapraszam. Link pod filmem i u góry. A tutaj zobaczymy, co to z Azerbejdżanu wysłali mi. Wysłali mi z Azerbejdżanu przesyłkę. Nie. <laughs> Tak, dobrze. To teraz tu otworzymy. Jak widzicie, nie otwierałem. Zdziwko, to będziecie świadkami tego zdziwka. A jak wyślą mi cegłówkę, to ją też zobaczycie. Choć powiem wam szczerze, że nigdy mi nikt cegłówki nie wysłał. Jeszcze. <laughs> Mam nadzieję, że nigdy mnie to nie spotka. Chamsko przetnę w ten sposób. To i tak nic nie dało. Powiem wam, że przykleili do kartonika. Może i dobrze. Ale ja jestem człowiek... O, nawet poszło łatwo. Człowiek niecierpliwy, ale tylko w kontekście znaczków. Jestem niecierpliwy. O. Dobra, co tam Azerbejdżan wysłał do mnie? <laughs> Pincetka. Pincetka. Tak. Tak, tak. Tak. Mhm. Mhm.
Koperta w kopertce, kopertką pogania. I wyciągamy, uwaga, uwaga, proszę Państwa, dwa znaczki, dwa bloki. Jeden sportowy, FIFA dwa tysiące dwadzieścia dwa, jak widzicie, Azerbejdżan. I druga, no, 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 złap się, kolego. Rok węża, dwudziesty piąty rok, to najnowszy znaczek z chińskim rokiem węża. Także coś takiego z Azerbejdżanu przyszło do mnie. Znalazłem dzisiaj chwilę, żeby nagrać dla Was film. A propos e, pinsety, widzicie, takie pinsetki mam w moim sklepie, tańsze niż te wszystkie oficjalne. Aktualnie za osiemnaście dziewięćdziesiąt w moim sklepie. Pinsetki jak pinsetki. No nie są to pinsetki tego popularnego sklepu filatelistycznego z Niemiec, tam producenta akcesoriów filatelistycznych z Niemiec, ale też daje radę, powiem Wam. Ja jestem zadowolony. Łapię, jest równo. O, nie złapię teraz ostrości. O. Równo łapie, nie ma zadziorów. Jest dobrze zrobiona, powiem Wam. Polecam za osiemnaście dziewięćdziesiąt, ale pierwsza osoba, która będzie chciała kupić tą pinsetę, to dostanie jeszcze zniżki trzy złote, więc wyjdzie za piętnaście dziewięćdziesiąt. A żeby dostać zniżkę, trzeba wpisać kod pinceta. Więc pierwsza osoba, która wpisze kod pinceta w koszyku zakupowym i kupi, to dostanie jeszcze trzy złote zniżki. Więc zapraszam do mojego sklepu, ale tylko pierwsza osoba. Więc trzeba się spieszyć. O, proszę bardzo, moi drodzy. Mamy teraz Portugalię. Dane osobowe wszędzie widać, po prostu RODO. Portugalia, CryptoStamps. Niestety kartonik ciupkę się z, z, spłaszczył, o tak powiem, żeby oddać charakter z-, zgniecenia, ale CryptoStamp, co tu mamy? Aha, aha. Mam tak, taki CryptoStamp. Miękki on jest, bardzo miękki, powiem Wam. No i tutaj a crypto postage stamp is a physical stamp which is complement. No, dobra. Większa książeczka. Tu książeczka, jak to aktywować, jak to uruchomić. Po portugalsku i po angielsku. Widzicie, oni takie cztery mają.
Ja wziąłem, taki był akurat na stanie. No, skorzystałem oczywiście z marcowej promocji na wopa plus com. Wysyłka gratis, bo wysyłka pewnie by kosztowała tyle samo, co ten kryptoznaczek. A tą kopertkę to ja sobie też zostawię. Dlatego trzeba było korzystać z promocji. Wtedy wysyłka za friko. O tak, no dobra. Nie bawmy się. Dobrze, słuchajcie, trzecia koperta, jak powiadałem, z Bukaresztu przyszła do mnie. Ogromna, wielka. Nie wiem czemu aż taka wielka. A no nie wiem dlatego, że nie wiem, nie pamiętam co zamówiłem. Ale jak widzicie, niewiele zamawiam. Po prostu korzystam z okazji darmowej wysyłki, która się zdarza raz, dwa razy do roku na Wopa. I jak jest darmowa, o, to fakturka, jest darmowa, no to tylko jeden znaczek przyszedł. A taka wielka koperta. Ale wracając, jeśli jest darmowa wysyłka na Wopa, to korzystam, zamawiam te tańsze znaczki, których się nie opłaca zamawiać, kiedy jest przesyłka normalnie odpłatna, ale jak jest za darmo, to, no to można zamówić. Także patrzymy. Bukareszt zapakował jak Poczta Polska, też takie kartony, takie, te, takie tekturki. O, widzicie, takie grube tekturki. Także jak widzicie, można zamawiać na Wopa. Zawsze przychodzą, mi zawsze przychodzą. Kiedyś było tak, że trzeba było czekać aż trzy tygodnie, bo poczty wysyłały do, na Gibraltar te znaczki, tak mi się wydaje. A potem Wopa wysyłała te znaczki. A teraz, moi drodzy, moi mili, dostałem z każdego kraju osobny list. O! Eee, no bajera. Bajera, gdzie ta moja pinceta? No, to słuchajcie. Mamy, no mój drogi, mamy kopertę Bukareszt, rumuńska, tak, pięćset pięćdziesiąt dni Amery- lat Amerigo Vespucci. Tak, no piękne. No oczywiście do mojej kolekcji marynistyki. Do mojej kolekcji marynistyki. Tutaj mamy walentynki. Walentynki i inne ściany. Dobra. I tutaj też mam marynistykę. A, różne.
I tu mamy marynistykę w Rumunii. Widzicie, pierwszy taki latarnia. Tutaj też latarnia. A co tu jest? A jakieś takie koperty? Zwróćcie uwagę, przecięte. Może coś w środku jest. A, oczywiście, że jest. Patrz, jak wymy-, patrzcie, jak wymyślili. Kopertka. Ucięli i włożyli. Och, taki że walor. Też marynistyka. Fajny. On spełnia wszystkie oczekiwania co do walorów, jakie ja zbieram. Pierwsze oczekiwanie to temat marynistyczny. Jest. Drugie oczekiwanie to muszą być żagle. Nie zawsze marynistyka jest, ma żagle na sobie. I trzecie to musi być blok. Czyli coś większego. Spełnia. Dobrze, tu mam koper-, kolejną taką kopertkę. Ojejku, tak, aż tyle zamówiłem. A na, para-, na fakturze jedno jest. A, mamy tutaj eh, polarne tematy. Tak, tematy polarne. Też fajne, powiem wam. Jak widzicie, również blok. Jaki ma numer fajny, zobaczcie. zero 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 dziewięć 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 dziewięć. Zaje fajnie. Wow, ale się trafiło. Nie, no super. Ale jaja. Cztery dziewiątki. Wow. No, to będzie fenomenalny blok. Super. Cztery dziewiątki. Ale fajnie. Dobra, patrzmy co dalej. To przypominam, por-, Rumunia cały czas. Tutaj, tutaj co mamy? A to mamy jakieś malutkie. A, to dalej te znaczki, co były na kopercie Amerigo Vespucci. To zamówiłem je jeszcze. No chodź tu się, za, złap się. Zamówiłem je jeszcze osobno. O, widzicie? No, oczywiście, bo mam i, i bloki mam, i mam pojedyncze znaczki. Dobra, coś tutaj na wierzchu dalej jest. No ta Rumunia mi dzisiaj dużo. O, proszę bardzo. Znowu temat marynistyczny. Pooglądali sobie. dwa tysiące dziewiąty rok. No nie zamawiałem, bo to wiecie, tak jak mówiłem, koszty przesyłki. Wychodzi drugie tyle prawie, a czasami i więcej. A teraz, o, tu zobaczcie, popakowali z numerkami. Ho, ho, ho. No powiem wam, że super.
Zadbali o klienta. Rumunia, walentynki. Ale zobaczcie, co to jest. To jest T B Sz. Widać? Do góry nogami? Tu jest dobrze, a tu jest do góry nogami. Tu jest dobrze, a tu jest do góry nogami. No te beszetki też zbieram, więc idealnie, powiem wam. Dlatego widzicie, cały czas mówię idealnie. Dlaczego? Dlatego, że filatelista nie może zbierać wszystkiego, bo się nie da. Znaczy, jeśli masz kupę kasy i kupę przestrzeni, żeby to przechowywać, to się da oczywiście, ale nikt chyba z nas tego nie ma. A ten, który ma dużo kasy, to kupuje inne rzeczy, takie jak statki, czy porty, czy inne rzeczy, a nie znaczki. No. O, tutaj mamy sport. No sport też zbieram, też jest takim tematem, który jest mi bliski. Rumunia, sport. One były tanie, dlatego je wziąłem. To są stare znaczki. Eee, nie ma tutaj, nie widzę roku, zaraz zobaczę. dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. No. Także jak chcecie na wopa plus com, poszukajcie sobie. Tylko już nie ma tej promocji, że jest darmowa wysyłka. Niestety. Była w marcu. O, Radio Rumunia. Taka kopertka. Ale to jest nadruk, to nie jest znaczek. Niestety. Tutaj mam, co ja tu mam? Hmm. A. Całkowite zaćmienie słońca. A właśnie, a propos tego zaćmienia słońca, to ja wziąłem dwa rodzaje. No właśnie, jest. I to są dwa rodzaje, nie powiem wam teraz, napiszę wam na dole, bo nie pamiętam, a nie chcę teraz przerywać nagrywania filmu. Napiszę wam na dole, czym się różnią te dwa znaczki, bo one się różnią, chyba papierem. Dlatego wziąłem dwa. No, ładną przywieszkę mi tutaj dali, z biało-czarnymi próbkami. Także na, ma, mieliście napisane na dole, czym się różnią te dwa znaczki i dlaczego je wziąłem właśnie dwa, a nie jeden. Bo na pierwszy rzut oka nie wygląda to, że to są... Znaczy wygląda, że są takie same, a nie są. Dobra, i ostatnia kopertka. Aha. Latarnie morskie. Ciach. Latarnie morskie. No to te latarnie to wy widzieliście. No bo poskładało się. Widzieliście na e, kopercie. No i tu jest jeszcze jedna. No, ale coś się nie chce odczepić. No odczep się. Także mówię wam, Warto korzystać z promocji darmowych wysyłek. Słuchajcie, to wszystko. Mam nadzieję, że mieliście, czerpaliście taką samą radość z oglądania tych znaczków jak ja, bo ja ogromną radość. Takie ładne znaczki przyszły. Dobrze, przypominam o kodzie. Kod pinceta i dzięki temu można kupić kolejne trzy złote taniej taką pincetę. Nie jest to pinceta tej znanej niemieckiej firmy, nie ma tu loga, ale też się sprawdza i jest o połowę tańsza na to wychodzi. Z kodem wychodzi połowę taniej niż yy, pincety sprzedawane na stronie Poczty Polskiej czy tam na Allegro. Dobrze, dzięki wielkie do, za oglądanie i do następnego razu. Cześć!